Siemanko, dzień 22. Wyczekiwania do świąt lecimy. <clears throat> Czy będzie minifigurka? Co w ogóle będzie? Coś takiego. Widzicie? Widzicie. Dobra. Nie wiem, co to jest, ale zbudujemy to. I co dalej? Nie widzę. Okej, co jeszcze i to. I coś takiego wyszło. Co to jest? Nie wiem. Choinka? Trochę jak choinka wygląda, <laughs> trochę nie. Nie wiem, dobra, nieważne. Jeszcze mamy 2 dni. Pa, pa.